Siema, siema, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zagramy sobie na padach, na boksach. Jest ze mną dzisiaj Dawid, tak nikłe, i Bodzio.
Siema, siema.
Siema, siema.
Możecie wesprzeć go z kodem Darek Bodzio trzy, wyświetla wam się teraz na ekranie i wbijcie do nich na kanały, będą w opisie. To my już lecimy z bitwą.
Dobra, łatwo mam.
Taki najlepszy na tym świecie.
Jeżeli chcecie, żebyśmy nagrali na przykład oddziały na padach albo nie wiem, duo na padach, bo my za bardzo nie umiemy grać, wszyscy tutaj zgromadzeni grają na klawiaturach. I teraz jest taki dla nas mały challenge. Pobawimy się aim assistem trochę. O! sześćdziesiąt. No i L dwa będzie spamione, no i łatwo. O nie, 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 nie! I mnie zabił Dawid.
Ale ci L dwa dałem. <laughs>
Dawid mnie zabił. Dobra, lepsze L dwa miał, lepsze L dwa.
Gości, ja ci osiem headów walą.
Wy. Y. Dobra. Twórzmy sobie drzwiczki. Będzie spamione do Dawida? Nie, bo mi jakoś L dwa nie działa. Nie, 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 tylko nie takie rzeczy.
Dobra, dostał.
To nie takie rzeczy. Nie takie rzeczy powiedziałem.
Serce to jest łatwe.
Dobra, zabili mnie. Teraz będziemy obserwować sobie Bodzia, będziemy komentować. O, zawodnik właśnie celuje do drugiego zawodnika, ale mu dał laser. Control player, control player.
Też też nie spamiłem z L dwa, tylko trzymałem L dwa.
Ja też trzymałem L dwa.
No się tak trzyma.
Myślałem, że tak to działa.
Dobra, ale jest kolejna runda, już lecimy z nią.
Próbowałem się.
I edycje, lecimy z edycjami, ale edit. Tylko odwracam mnie.
Dobra.
O, Bodzio, mamy na sobie Bodzia. Weźmy pompę w, w rękę i możemy być spokojni. Ale Dawid tam sobie odpala jakieś... I został wyjaśniony.
Aj, L dwa, no. L dwa.
Ogólnie to nienawidzę graczy na padzie, ale można sobie tak sobie się pobawić.
To co mi spamisz, czekaj. Ja się będę pocił wtedy.
Jak to się resetuje? A.
No na gałce.
Gałką.
Już zrobiłem. A, a. Możecie ocenić w ogóle, jak gram na padzie.
Zobaczmy, czy jesteście lepsi ode mnie.
Czekaj, bo ja muszę teraz odedytować challenge edytorze.
No i ja jestem mega słaby, ale Dawid, znaczy Bodzio oczywiście mi daje dwieście pewnie.
dwieście?
No ja cały czas trzeci jestem. Oglądamy znowu Bodzia. No ale Dawid teraz dał mu bombę, no to jest już pozamiatane chyba. Jeszcze leży.
No.
No i Dawid wygrał tą rundę. Czwarta runda już. Teraz będzie piąta, lecimy do piątej.
Bo zagra, zagram Claw. Jeszcze nigdy w życiu nie grałem.
Ja też nie grałem.
A ja nie bolą palce od kloja. No dobra, jest! Zabity Bodzio.
Nie wierzę.
Dawid tu wbija.
O, ale mi dał.
No i jest! I łatwo. Dobra, pierwszą rundę wygrałem. Ale dwa teraz mi zadziałało. Lecimy do szóstej. Mhm.
Chodzi tutaj. Chodzi z spoko. O, jaki dostał L dwa. O, ty.
Nie dostał pompy chyba. No co?
O!
Dobra, pozamiatane. Zabili mnie znowu. Jestem cały czas trzeci. Chyba tego nie wygram. Taki fajny challenge dzisiaj. Nie wiem, kiedy to wleci, w jaki dzień. Jak my to nagrywamy, to jest czwartek. Jeżeli chcecie, żebym nagrał odcinek z Bodziem z serii jeden na jeden, jak chcecie, to zostawcie pięć łapek w górę. Bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo. Za dużo dla was chyba, bo nie, nie zostawiacie, ale nie pamiętam, ile tam zostawialiście ostatnio. Okej, jest już siódma runda, dobra, trzeba wziąć dupę w troki.
Na tym.
Yy.
trzydzieści.
No nie! No i Bodzio jest oczywiście lepszy ode mnie. I znowu zginąłem jako trzeci, ostatni.
Miał ammo.
Znowu musimy obserwować Bodzia. Przepraszam, że was chyba zawiodłem. A jeżeli Szolim to ogląda, to... to jesteś głupi i masz bana z Epic Games. No i taka sytuacja.
No teraz nietrafiona pompa.
Patrz.
Czy to, yy, czy Bodzio zdoła się wyleczyć spotkami? Potki wypite zostały.
Ach, o moja.
Teraz ryba jeszcze. Szybciutka rybeczka. Czy zdąży zjeść rybę? Nie, bo Dawid nie odpuszcza. Wali w niego z tej pompy. Za czterdzieści pompa trafiona.
U, u, u. To jest! Czemu on tu jest?
Za sto pompa? Za siedemdziesiąt pompa.
Nie.
No i Bodzio okazał się być lepszym L dwa spamerem.
Easy, easy pan.
Co za wars?
Hmm.
Chciałem się tu po co?
Kurde.
Pora się.
Sorry, że nic na razie nie mówiłem, ale się skupiam, bo chcę teraz wygrać. No i oczywiście mi tu robi plecy pan Bodzio. Mi się nie budowało jeszcze, nie? O kurczę. Dobra, znowu musimy obserwować Bodzia. Zawsze mnie zabija. O, i teraz wygrał rundę Dawid.
Aha, jak
Teraz będzie runda ósma. Nie wiem, kolego. Może miał placement.
to pana.
Nie! On mi L dwa robi z pleców.
Okej, edycja szybka.
Trzeba go spamić. Może tak.
Normalnie fast edycja.
No nie. Nie, nie rób tego.
Teraz ja pospamię komuś. Nie, no nie da się spamić tu. A tutaj ktoś się rybką leci.
No nie! Nie!
Stówka? Dobra, leży Dawid.
Aj, co dostał? Co dostał?
No buduj się ściana! Okej, zabudowany jestem. Szybko posilę się rybeczką.
Nie no, chodzi jak gra.
Rybunia. Przeładujmy. Rozwalmy to kilofem, bo mi się nie chce edytować.
A mam wibrację włączoną jeszcze. Ja ci tu będę tak balon budował, tak?
Dobra. Co on tam buduje? Jakiś World Trade Center. Nie dostał pompy.
O, ale bombę dostał.
I my z kilofa porobił czterdzieści.
Tak, zabij go.
Dobra. Runda dziewiąta znowu przegrana. Została przed nami ostatnia runda.
Ej.
Ja teraz zagram.
O nie, to nie.
Też ofensywnie właśnie. O, tutaj mamy jakiegoś pierwszego ziomeczka.
On L dwa dostałem!
Gdzie on tu się kryje? Ha, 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 masz już po tobie.
Nie!
L dwa spammer, bro.
L dwa Nie L dwa.
Nie! Co mi dał chłop? Dobra, nie udało mi się.
Nie!
I Bodzio wygrał dziesiątą rundę. Tym sposobem chyba wygrał cały, całe boksy?
Całą gierkę.
No, wygrał całe boksy, więc propsy dla Bodzia, pokczampy. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Pożegnajcie się, chłopaki.
Dwa.
Nara, nara.
Nara, nara. No to elo, do następnego odcinka.